Hello! Witajcie ponownie.
Cześć, witajcie z powrotem.
Ale się zgadaliśmy, no nieźle. No ten weekend spędzamy No nie tak po prostu, bo jesteśmy tutaj na zdjęciach i na filmach z Ette Lou.
W Zakopanem, ale nie tak po prostu. Projektowo.
Świetna marka z Łodzi, sprawdźcie, link jest w opisie.
Dokładnie.
No i co, na razie robimy zdjęcia?
I co? I przypominamy o subskrybowaniu naszego kanału, włączeniu dzwoneczka i komentowaniu i kciuka w górę.
Mhm.
Robimy to na początku, żebyście już na początku wiedzieli i na pewno dotrwali do tego momentu.
A ty od razu tak straight to the business, a ja chciałem poopowiadać trochę o zdjęciach, wiesz co.
To przepraszam.
Dobra, to zasubskrybujcie, żebyśmy mieli to z głowy, a my teraz ogólnie latamy i szukamy miejscówek dookoła Zakopanego, bo skupiamy się na naturze.
Tak, przepiękne scenerie na razie znaleźliśmy. To jest nasz dzisiaj drugi dzień zdjęciowy. Pobudka o godzinie 5 rano popłaciła, bo światło było przepiękne, a wczoraj też było przepięknie.
O Jezu. O Jezu.
Jeszcze dzisiaj będzie dalej przepięknie. Także mamy chwilę przerwy, żeby pozwiedzać i kontynuujemy zdjęcia.
Ej, bez kitu, idziemy. Ja tak z daleka do Julii mówię: Jula, zobacz, sklep Tiffany'ego w Zakopanem. A to jednak nie Tiffany, tylko Firany.
No.
No, to właśnie, Jula weszła na Gubałówkę.
Wierzycie?
Ta, weszła. Jula i weszła.
Dojechaliśmy. Jedzie się tylko 3 minuty. Tak?
No jedzie się tylko 3 minuty i co chwilę są te, no co 3 minuty są te, dobrze mówię? Jak jedzie jedna 3 i wraca, to co 3.
Nieważne, to co jest ważne i to jest taka rada dla Was, jeżeli będziecie tutaj i będziecie chcieli wjechać, to pamiętajcie, żeby kupić bilety online, bo nie musicie stać w wielkiej kolejce i naprawdę idzie to dużo, dużo szybciej.
Ale można tylko 2 godziny do przodu kupić. Więc równie dobrze możecie przyjść, zobaczyć, czy jest kolejka, pewnie będzie i na miejscu kupić. My tak zrobiliśmy.
Dokładnie.
A tam w ogóle 100 osób. No ja to się przeraziłem, bo w ogóle połowa tej kolejki to byli ludzie w naszym wieku. I stoją jak głupi w tej kolejce zamiast kupić bilety online.
No, także teraz idziemy sobie tutaj krupóweczkami.
No gdzie my idziemy?
Idziemy oczywiście co?
Zjeść. Już głodni jesteśmy.
Idziemy zjeść.
A potem idziemy na święto ulicy Kościeliskiej, bo dzisiaj jest i...
Tak, i nasza chatka tam jest.
Tak, bezpośrednio przy naszej chatce, przy chatce pani Zosi, wszystko się dzieje, w ogóle tam jest scena i tak dalej.
Kluczowym punktem. Tak, i zobaczymy, ma być bigos, ma być kwaśnica, czyli coś dla nas, dlatego idziemy wcześniej się najeść.
Mam nadzieję, tylko mam nadzieję, że będzie trochę, dzisiaj to się wcześniej skończy, bo wczoraj tam jest obok nas, to oni mówią na to szałas, to jest taka Chatka do wynajęcia na imprezy, o.
Puchatka.
Na tym samym podwórku co my. I wczoraj tam była osiemnastka. I w ogóle explosion do 4 rano.
No i tak, trochę było słychać.
Jeszcze jednej rzeczy pomyślałem z tym jedzeniem, bo wiadomo, że to najważniejsze. W Zakopanem ciężko o knajpy wegańskie, wegetariańskie.
Tak, bardzo ciężko.
Jula chyba jedną znalazła.
Coś tam znalazłam, ale to jest bardziej tak, że to są restauracje, które mają opcje wegańskie i wegetariańskie, a nie serwują stricte wegańskie czy wegetariańskie jedzenie.
No a nawet jeżeli są takie knajpy, no to które serwują, no to to jest na przykład naprawdę jedna pozycja, tak? Jakiś pstrąg, chociaż na przykład jak byliśmy w karczmie,
Pstrąg nie jest wegańskie, jak coś.
no wegetariański. Nie, wegetariański też nie jest. Pesketariański jest pstrąg. Natomiast wczoraj byliśmy w knajpie, to też zamówiłaś pierogi z serem, no i przyszły oczywiście ze skwarkami.
No tak, ale to były ruskie.
No dobra, masz rację.
To nie były ani wegańskie, ani wegetariańskie, ani pesketariańskie, także
No ale chodzi mi o to, że trudno znaleźć, także trzeba się naszukać, jakby co.
trudno. Zobaczymy, czy to miejsce jest warte polecenia. Jak coś, no to wam wszystko pokażemy i podpowiemy.
Tak jest.
Doszliśmy do wege jedzenia. Miejsce nazywa się Bar Górski. Tak się prezentuje, jest z boku Krupówek, ale bardzo blisko. I zamówiliśmy wege rosół i też wege rosół.
Wege rosół.
I zamówiliśmy też falafele z kaszą, sosem pomidorowym i wegańskimi surówkami. Do tego mamy kompocik
Ej, ale tak swoją drogą jak wegańskie surówki, a normalnie surówki są.
bez majonezu.
Okej.
Kompocik dobry, słodki, ale dobry, taki dość domowy. A rosołek? O, nasza kasza. Bardzo dobry. Dobry.
Okej, to testujemy kaszę z falafelem. Kasza, najpierw z sosem pomidorowym. Kasza spoko. Sos so-so.
Dlaczego?
Bo smakuje trochę jak taki, no coś taki jakby przecier po prostu.
Zupa? Aha.
To nie są pomidory. A falafel?
Chrupiący?
Mhm. A falafel jest dobry, tak.
Miękki w środku? Puszysty?
Tak.
Dobra.
Tak, falafel jest dobry.
A suróweczki jeszcze szybciutko. Co mamy? Z czerwonej kapusty i pomidorki.
Wegańskie. To jest po prostu kapusta.
Okej. I okej.
Tak, dodatki ok.
No to słuchajcie, fajne miejsce z opcjami wegańskimi i wegetariańskimi. Macie to.
Yeah.
Pokaż, Julia, pokaż jeszcze raz. Pokaż.
Uuu, no dawaj. To nie było tak.
Ja tak nie umiem, ja nie prawdziwa góralka.
Musisz jeszcze poćwiczyć.
No jak to bywa przy sesjach zdjęciowych, zawsze musi być jakiś problem. Właśnie nas pani z ciupagą przegoniła z pola, bo to jej pole i to prywatne i nie wolno zdjęć, i jak to? No i trzeba improwizować i szukamy następnej miejscówki.
Ty improwizuj i pokaż, jakie to jest podłoże i pokaż moje buty.
Tak, białe konwersy też nie były jakimś najlepszym pomysłem.
Wybory.
<laughs>
To się dziewczyny wystroiły.
No dobra.
Dzień dobry i to dosłownie dzień dobry, dlatego że jest 6 rano.
Dziewczyny już zaczęły robić zdjęcia. Idę szukać obu Julii. Gdzie one są? No na pewno w jakimś ładnym miejscu, bo to są same ładne miejsca. Są. Zobaczcie, tylko ciii. I w końcu dorwałem tę piękność. Tak to cały czas rozchwytywano na zdjęciach. Jak tam, Jula, jak wam zdjęcia idą?
No super! Mamy po prostu przepiękną scenerię, jest piękne słońce. Wstaliśmy na wschód słońca, to pewnie Przemek wam już mówił, tak?
Ale najciekawsze jest to, że w ogóle miejsce, w którym my teraz jesteśmy, to jest tak naprawdę centrum Zakopanego.
Głównie.
My jesteśmy tutaj ile?
Tak.
3 minuty od Krupówek?
Z 300 metrów od Krupówek, no może też z 500 metrów od Krupówek, no to jest super blisko, a mamy po prostu taki spokój.
No bo wiecie co, jesteśmy też w bardzo wyjątkowym miejscu, bo to jest chatka Zofii, Zosi, moi mówią Zosia Karpiel Bułecki.
Pani Zosi Karpiel Bułecki, tak.
Na pewno kojarzycie to nazwisko i to jest taka bardzo znana postać tutaj w Zakopanem. Co te dziewczyny znowu wymyśliły? W krzaki idą. A ja w takich adidaskach. Zobaczcie, jakie mam mokre. Tutaj to nie jest rosa, tylko to jest tak, jakby ktoś szlaufem polał tą trawę. To jest górska rosa.
Przemutku!
No nieźle, co?
That's a wrap.
Już po zdjęciach Julia pozamiatała, obie Julie pozamiatały. Naprawdę świetna robota.
No.
Kiedy będą efekty sesji?
No ja mam nadzieję, że za jakiś tydzień.
Za tydzień.
Albo nawet szybciej.
No to sprawdzajcie stronę Ette Lou, żeby nic wam nie umknęło.
Tak, link będziecie mieć w opisie do filmu, a jestem już trochę zmęczona, więc pora na piwo.
Jedzenie, a piwo.
Na koniec tego ciężkiego, ale niezwykle wspaniałego dnia przyszliśmy do Villa Toscana, czyli włoskiej restauracji w Zakopanem. I mamy przepyszne jedzonko. Mamy gnocchi z cukinią i pomidorkami koktajlowymi. Mamy fasolkę z rozmarynem. I mamy oczywiście risotto z...
Risotto z krewetkami i szparagami.
Wow!
Dobre zakończenie, co?
Dobre.
Słuchajcie, to już się staje, że jak wyjeżdżamy, to się psuje pogoda, bo dzisiaj jest deszczowo, grzmi, będzie burza.
Tradycją.
Jak spojrzycie tam,
Giewont się pogniewał i go nie widać.
<laughs> Giewont się pogniewał i się schował.
Ale bajeczne są te chmury w górach.
Tak, chmury i góry są bajeczne, na pewno bardzo fajnie było pochodzić. My niestety tym razem nie mieliśmy tyle czasu, ale zapewne myślę, że wrócimy, bo widoczki i zdjęcia wychodzą przepiękne w takiej scenerii.
No i ja chciałem takie szybkie podsumowanie Zakopanego, bo natura nam się mega podoba, naprawdę coś przepięknego, ale nie do końca nam się podoba w samym mieście w Zakopanem.
Tak.
Krupówki, to co się dzieje na Gubałówce, no masakra.
Pod skocznią.
Pod skocznią, te stragany, ta chińszczyzna, no paskudne rzeczy i
Chińszczyzna. Psuje to taki cały feeling tutaj górskiego klimatu i tych takich tradycji górali.
no i ci miejscowi też nam opowiadają, że oni z tym walczą, im się też to nie podoba i że bardzo by chcieli, żeby tego nie było. Składają różne petycje. Poznaliśmy fantastycznego człowieka Jaśka, czyli brata Sebastiana Karpiela-Bułecki, który nas zawiózł w ogóle tam do Parku Narodowego Tatrzańskiego na górę.
Tak.
Super gość naprawdę i on właśnie opowiadał, jak walczy z tym wszystkim, z takim lokalnym patriotą i nawet nie wiem, czy możemy mówić takie rzeczy, ale że...
Nie możemy.
Dobra, nie mówimy, ale że będzie tutaj się dużo działo w związku z tym, żeby te rzeczy polikwidować.
Nie mówimy. Tak, lecimy. Przemek przejmuje ode mnie aparat.
Pokażmy jeszcze Giewont.
Lecimy. Pokażmy Giewont. Lecimy, bo pada i ja już zaraz będę z mokłą kurą. Wracamy do Łodzi. To był super wyjazd. Dziękujemy, że byliście z nami. Pamiętajcie o subskrybowaniu, o komentarzach, lajkach i co? Pozdrawiam Was i dzwoneczku i pozdrawiam Was cieplutko i do zobaczenia.
I dzwoneczku. Widzimy się w następnym filmie. Pa, pa!
Pa, pa!